Nie wiem, czy to, co teraz się stało, mogę określić jako szczęście, czy pieprzone nieszczęście, bo znalazłem chyba na Creepypasta Wiki przez przypadek chyba najgorszą creepypastę, jaką w życiu czytałem. To jest naprawdę gorsze od Puzno, w zasadzie to jest chyba ten sam poziom. Nie wiem, czy nawet tego ten sam autor, kurwa, nie pisał. To jest takie głupie, że to nawet jest chyba nie, chyba to chyba jest jakaś trollpasta czy coś, ale to jest na Creepypasta Wiki. E, autor się szczycił, że to jest moja pierwsza creepypasta, nie oceniać szmaty czy coś takiego, nie? Napisałem swoją pierwszą creepypastę, e, a potem się kurwa przyznam, zgadnijcie co ile ma lat. Kurwa dziesięć. No to rzućmy okiem na dzieło tego kolesia. Nazywa się ono Hobbit. <laughs> Kurwa Hobbit. Dobra, to jest chyba creepypasta o Hobbicie. Pierwsza, jaką widziałem. Mam na imię Rychu, grałem sobie, kiedy zadzwonił do mnie tato. Kurwa, co? Ta, tak już się zaczyna, pięknie. Powiedział mi, że znalazł nowy film w sklepie na D V D, był to sześciopak. <laughs> Sześciopak. Władca Pierścieni i Hobbity, czyli same klasyki. Hej synu, chcesz obejrzeć? Powiedział, wchodząc do domu. Zrobiliśmy sobie sałatkę ziemniaczaną, obraliśmy ziemniaki, ugotowaliśmy jajka, a potem zmieszaliśmy z majonezem i musztardą oraz koperkiem śmietanką. Okej. To było dziwne. Czemu taki masa detali, jeśli chodzi o opis jedzenia? <clears throat> I odpaliłem pierwszy film, Hobbit Niezwykła Podróż. Hobbit! Pojawił się na ekranie, patrzył się prosto na mnie i wszystko leciało w miarę normalnie. W końcu na ekranie pojawił się Gandalf! Gandalf! Jego coach wagon! Co to kurwa jest? To Google tłumaczy. Dwa przecinki. Spytał się, czy nie może Bilba zaprosić na przygodę jak. Co kurwa? Na przygodę jak? Przyjrzałem się scenie i zobaczyłem, że gdy przyszły krasnoludy, w tle było widać jakąś czarną postać, na chwilę na ekranie mignęło i krasnoludy umarły, a potem film leciał jak normalnie, ale krasnali nie było, na przykład jak Gandalf rozmawiał z krasnoludem, to go nie było, albo same bronie latały w powietrzu bez krasnali. Jak to brzmi? Latały bez krasnali. Nagle na ekranie pojawił się Gandalf i leciał w moją stronę Hobbit Bilbo Baggins czarny. Co to kurwa? Co to kurwa jest? <laughs> Leciał w moją stronę Hobbit Bilbo Baggins, czarodziej Gandalf i trzynastu krasnoludów. Pod wodzą Thorina Dębowej Tarczy kontynuują wyprawę, której, której im niczego ur...
Celem jest odzyskanie Ereboru Królestwa Krasnoludów. Nagle pojawił się elf i strzelił mu w głowę. Co to jest? I strzelił mu w głowę ty zabijaka Uriele i król zabijaka. Co to jest? A pierdolę, co to ma być? To już jest jakiś bełkot, kurwa. Co jakiś Google tłumacz tutaj dał? To jest jakaś angielska creepypasta Hobbit i on to przetłumaczył? <laughs> Przetłumaczył w nawiasie. <laughs> To, mam dziwne wrażenie, że to jest parę creepypast połączonych w takiego jebanego Frankensteina. Wtedy płyta zaczęła płonąć i na ekranie Gandalf zmienił się w straszna postać. To był diabeł! Diabeł! Tak, diabeł! Witaj, Rychu, to ja Maniu! <laughs> Maniu! Dzieci, zniszczę wasz świat przez magię w filmach. Poddajcie się szatanowi. Moich wojowników, niedźwiedzia wojownika, <laughs> ja pierdolę. To wygląda, jakby to było przetłumaczone z angielskiego na jakiś, nie wiem, rosyjski czy coś, a potem z powrotem z rosyjskiego na angielski, a z, Rosy- a z angielskiego na polski. Moich wojowników, niedźwiedzia, wojownika, Beorna, gigantyczne pająki z mrocznej puszczy, leśne elfy dowodzone przez Legolasa. Ta... Kurwa, to jest przekopiowany opis aukcji z D V D z Allegro. Tauriele i króla Thranduila oraz tajemniczego łucznika znanego bardem, który przemyca ich do miasta na jeziorze. Kiedy wreszcie ujrzą samotną górę, staną w twarzą w twarz największym niebezpieczeństwem, smokiem Smaugiem zwierzęta, co? Leśne, duże i małe centaury, jednorożce, olbrzymy, krasnale, driady sprzyjające Aslanowi! Co? Koleś przekopiował tutaj, kurwa, opowieści z Narnii. Wiedźmy, karły, małpoludy, ogry, wilki, wilkołaki, co jest, kurwa? Co to ma być? Duchy złych drzew i trujących roślin. Widma, strachy. Strachy, kurwa. Strachy i fryty, wampiry, harpie. I wszyscy, którzy stali po stronie szatana. Co? Ej, wilkołaki nie stoją po stronie szatana. Wystraszyłem się i pobiegłem pod księdza. Ale płyta odleciała przez okno. Nigdy nie obejrzę już Władcy Pierścieni. Copyright Rychu Gruszka. I to jest taki moment, w którym nie wiem, czy to jest trollpasta, czy ktoś to serio napisał.
Wiecie, czemu mam takie wąty? Bo jak byłem mały, to robiłem, że tak powiem, takie książki, mianowicie, pamiętacie te Bambiego? Otóż miałem też inne książki, w których kopiowałem różne inne książki, na przykład opowieści z Narnii, tylko zmieniałem imiona postaci. Mam dziwne wrażenie, że ten Hobbit cały to jest jakaś creepypasta połączona z paru innych chujowych. Pamiętam, że była taka podobna creepypasta z szatanem, który e, się jest w jakiejś grze i to chyba było... E, to mi się wydaje, że to jest, są wycięte słowa z różnych creepypast e, i tyle. Albo to napisał jakiś Anglik, który próbuje pisać po polsku. Naprawdę. Bo ja nie wiem, co to tam się kurwa dzieje. Na początku jakiś rychu wali jakiś kurwa opis tej pieprzonej sałatki, taki strasznie z detalami. Potem dzieją się strasznie dziwne rzeczy, jakieś przekopiowane opisy z aukcji na Allegro, potem jeszcze ta Narnia. <coughs> Autor zarzeka się, że to jest na prawdziwe creepypasta i że to nie trollpasta. I szczerze, to ja w to nie wątpię, bo naprawdę widziałem takie chujowe creepypasty, już na przykład najbardziej znane to jest to Późno, ale było na przykład, pamiętam jakiegoś taka creepypasta G T A San Andreas ukryty poziom, czy coś takiego. I tam było coś takiego. I tutaj mi się wydaje, że z tego też jest skopiowane w tym Hobbicie, bo tam był taki tekst chyba: zza rogu wyszedł ten Penny i strzelił mu w głowę, a tutaj jest napisane: i nagle pojawił się elf i strzelił mu w głowę. Dziwne, nie? <laughs> Tak czy siak, to jest chyba najgorsza creepypasta, jaką do tej pory przeczytałem. Weźcie to kurwa przebijcie. Znajdźcie mi coś, co to przebije. Bo tego nic nie przebije.